Dzień dobry, dzień dobry. Biuro Podróży Bieszczader wita dziesiątego kwietnia na Szerokim Wierchu z widokiem na najwyższy szczyt Bieszczad po stronie polskiej, na Tarnicę. Tarniczka po lewej, siodełko i tam gdzie krzyż tysiąc trzysta czterdzieści sześć metrów. Wiele osób przyjeżdżających w Bieszczady tam właśnie podąża, ale nie tylko, bo też i w stronę Halicza, Krzemienia czy Bukowego Berda. Zobaczcie, jak przepięknie potoczki przecinają tutaj zbocze. I jeszcze sobie popatrzymy na widoczek w kierunku Połoniny Caryńskiej, a w oddali Połonina Wetlińska. Śnieg powoli wytapia się pod wpływem słońca, ale jeszcze dzisiaj mamy zimę i jak widać da się pojeździć na nartach. Biuro Podróży Bieszczader nakręciło dla Was ten film i zapraszamy w Bieszczady.